Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W ciągu ostatniego tygodnia na polskim Twitterze mówiło się głównie o problemach z ceną i dostępem węgla w Polsce. PO i PiS zamykali kopalnie. Dziś premier Morawiecki mówi wprost: będziemy mieć dużo problemów z węglem.
Dzisiaj największym problemem jest to, że w ogóle nie ma tego węgla i ekogroszku w wystarczającej ilości.
Kto winny jest temu, że brakuje w Polsce węgla? Czyżby Unia Europejska?
Dzisiaj tutaj również z przewodniczącą Ursulą von der Leyen rozmawiałem o tym, jak uniezależnić się, wreszcie uniezależnić Europę od węgla. Apelowałem o to, żeby węgiel rosyjski nie był wwożony, żeby nałożyć embargo na rosyjski węgiel.
A few moments later.
Dziękuję za to pytanie. Brakuje węgla, bo Europa wprowadziła embargo na węgiel rosyjski. Brakuje ekogroszku, brakuje peletu.
Rząd na szczęście znalazł winnych. Są nimi oczywiście prywaciarze. Problem z węglem. Morawiecki. W składach nie ma woli współpracy. PiS stworzył system sprzedaży węgla polegający na tym, że skład węgla ma kupić na rynku po 2-2,5 tysiąca złotych, sprzedać klientowi po 996 złotych i czekać na rekompensatę na przełom 22-23 roku. Nie wiadomo w jakiej wysokości. Więc składy wstrzemięźliwe. Co mówi premier Mateusz Morawiecki? Nie ma woli współpracy. Mam taką propozycję, żeby pan Morawiecki poprosił żonę, bogata kobieta, o kupno węgla dla wszystkich, a potem niech kobieta poczeka na rekompensatę. Liczę na ogromną wolę współpracy. Premier zaskoczony, że w składach węgla nie ma woli do współpracy. Zasugerował, że właściciele składów są winni tego, że węgiel taki drogi. Ustawa o dopłatach do węgla opiera się na tym, że na każdej tonie właściciel składu byłby w plecy od 800 do 1000 złotych. Dziwne, że nie chcą. Wola współpracy polega na tym, że rząd każe skupom drastycznie zaniżyć ceny, lecz różnicę wypłaci im najwcześniej za kwartał, czyli skupy mają przez kwartał wykładać własną kasę. Morawiecki ma ludzi za debili, liczy na to, że dołożą z własnej kieszeni i będą czekali, aż państwo im zwróci różnicę. To nie sklepik z zakupami na zeszyt. Powiem wam, że ludzie po prostu nie ufają tej władzy i dlatego mogą tak postępować. Gdyby mieli pewność, że odzyskają te pieniądze, to może rozmowa wyglądałaby inaczej. I żeby nie było żadnych wątpliwości, za PO-PSL sytuacja wyglądałaby bardzo podobnie, bo ludzie nie chcieliby skończyć tak jak firmy budowlane, które pracowały przy autostradach na Euro 2012. Europoseł PiS Zbigniew Kuźmiuk przyznaje, rzeczywiście problemem jest, że zdecydowaliśmy się na embargo na rosyjski węgiel trochę wcześniej niż Unia Europejska.
Nie wiem, jak to skomentować, czy w rządzie PiS ktokolwiek myśli przed podejmowaniem decyzji, to już jest po prostu dramat. Jeśli zastanawiacie się, czy jednak jakiś węgiel do nas trafi, to poseł PiS i jednocześnie doradca premiera Morawieckiego wyjaśni wam, kiedy taki węgiel będzie w Polsce, w jakiej ilości i przede wszystkim z jakiego kraju do nas przybędzie.
Będzie węgiel. Będzie węgiel, jest zabezpieczony, jeśli dopłaty chodzi.
A skąd?
Także
A skąd ten węgiel będzie?
sprowadzany z zagranicy,
Ale z której zagranicy?
no jak z której zagranicy? Czy to z południa, czy ten, no, będzie węgiel.
No z jakiego kraju, miejsca?
Nie wiem, z południowych krajów jest sprowadzany z Afryki i ten węgiel, o którym mówił premier.
Może pan wymienić chociaż jeden ten południowy kraj, który rzekomo nam sprzeda węgiel?
No jeszcze raz powtarzam, południowe kraje i Afryka. Południowe kraje Ameryki chociażby.
Ale to pan mówił Afryka czy Ameryka? Ja przed chwilą pan mówił Afryka.
Ameryka.
Ameryka.
Tak.
Problem PiSu jest taki, że węgla nie da się dodrukować, ale pieniądze na węgiel już można. No właśnie, w jaki sposób PiS postanowił walczyć z tym problemem? Otóż zrezygnowano z dopłat dla składów i program zmieniono na bezpośrednie dopłaty dla osób, które palą węglem. Rząd chce wprowadzić jednorazowy dodatek węglowy w wysokości 3000 zł, ale wymyślić dopłaty do węgla, którego nie ma, to tylko PiS potrafi. Państwo i samorządy latami. Odchodźcie od węgla, wymieniajcie piece. Państwo dziś. Dodatek węglowy 3000 zł. Zapraszamy. Te 3000 chyba trafi prosto do pieca, skoro węgla brakuje. PiS po raz kolejny nie radzi sobie z kryzysem, który zresztą samo wywołało. Jak można tak nie ogarniać mechanizmów rynkowych, by nie wiedzieć, że przez taką zapomogę cena węgla znów może poszybować w górę. Damy kasę na węgiel, którego jednak nie będzie, ale macie sami se go kupić, ze składu, na którym jednak go nie ma. Jak nie dostaniecie, to wasza wina. Tak w skrócie. Ponieważ węgiel jest niedostępny, rząd wypłaci zainteresowanym dodatek węglowy, który nie sprawi co prawda, że węgiel się pojawi, ale tym, którzy go otrzymają, zrobi się cieplej na sercu. Zastanawiacie się pewnie, kto dokładnie otrzyma te dopłaty, jakie będą kryteria dochodowe. No cóż, okazało się, że nie będzie żadnych kryteriów. Anna Moskwa, nie będzie kryteriów dochodowych przy wypłacaniu dodatku węglowego. Czyli czy kogoś nie stać na węgiel, czy go stać, to i tak dostanie kasę. To może idźmy dalej i dajmy kasę wszystkim. Idiotyczne. Czemu biedna emerytka z bojlerem i rosnącymi rachunkami za gaz ma się zrzucać na bogatych, ale palących węglem. Cieszę się, że płacąc chore pieniądze za gaz, którym ogrzewam swój dom, mogę w geście solidarności dołożyć się do rachunków tym wszystkim, którzy ogrzewają swoje domy węglem. Nie dziękujcie, przecież wszyscy jesteśmy Polakami. Ludzie zaczęli się zastanawiać, dlaczego dopłaty mają zostać przyznane wyłącznie tym osobom, które palą węglem. Przecież rachunki chociażby za prąd i gaz również mocno wzrosły. Jednym z powodów rzeczywiście może być to, że węgla po prostu nie ma, ale jest jeszcze drugi powód, czyli koszt, który przy samych dotacjach na węgiel robi ogromne wrażenie. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów. Na wypłatę dodatku węglowego rząd przeznaczy około 11,5 miliarda złotych. Wszystkim jak leci, z piecami, bogatym, tym, którzy już kupili wcześniej po dobrych cenach, tym, co spalą drewno zamiast węgla, tym, co mają dwa źródła ciepła, wezmą 3000, a ogrzeją się czymś innym. Zrzut pieniędzy z helikoptera, bez zaświadczeń, kryteriów. Jeśli sądzicie, że tym sposobem inflacja wyhamuje, to się grubo mylicie. Dopłatę na węgiel w wysokości 3000 zł również dla najbogatszych pokryją odbiorcy gazu nawet najbiedniejsi. Tylko PiS. Powinno być: na wypłatę dodatku węglowego rząd zadłuży nas na kolejne około 11,5 miliarda złotych. Prognozuję, ceny węgla skoczą i inflacja też. Socjalizm się kończy zawsze tak samo. Jaki jest sens podnoszenia stóp procentowych, skoro za chwilę kolejne miliardy są wpuszczane? Mają rozmach. Sytuacji to oczywiście nie poprawi, ponieważ problemem jest brak węgla, ale inflacja za to poszybuje. Na wypłatę dodatku węglowego rząd przeznaczy około 11,5 miliarda złotych.
To są twórcy inflacji. Szanowni Państwo, oni proponują taki schemat, taki scenariusz, z jakim mieliśmy do czynienia w Turcji. Niektórzy mają krótką pamięć, ale przypomnijmy sobie, rok, 2 lata temu Turcja to inflacja na poziomie 12-15%. Brzmi znajomo? Dziś w Turcji inflację mamy na poziomie 60%. A więc ci, którzy proponują takie recepty, chcą doprowadzić do hiperinflacji. Dlaczego? Zapytajcie ich.
Ale inflacja przychodzi z zagranicy, od Putina. Doszło nawet do tego, że podczas programu Minęła 20 na TVP Info przy temacie inflacji, kiedy PiS przerzucał się odpowiedzialnością z PO, redaktor Adrian Klarenbach nie wytrzymał i powiedział kilka słów gorzkiej prawdy.
Ludzi mieszka w blokach i dla nich nie ma żadnych dodatków, rozumie pan?
Swego czasu. Otóż, szanowni państwo, ale pan nie krzyczy, bo od krzyczenia nie stanie się pan
Bloki w systemie
Ale zaraz, ale
mądrzejszy.
zbiorowym są...
zaraz, zaraz, proszę państwa,
Ale pan się nie stanie mądrzejszy od krzyczenia, panie pośle.
Nie, bo nie mogę tego słuchać, wie pan.
Otóż, szanowni państwo, Donald Tusk powiedział,
ja powiem państwu tak, ja się troszeczkę odzwyczaiłem i teraz się tak zastanawiam,
Nie mogę tych kłamstw słuchać.
ale jeśli mógłbym dokończyć chociaż jedno zdanie.
przepraszam, czy 2 tygodnie temu to wszystko aż tak absurdalnie wyglądało? Czy ten absurd wytworzył się w tej chwili? Czy pan poseł Borys rzeczywiście, mówiąc na przykład o tym, że ten i ten odpowiada za inflację, tak usiadł chociaż przez moment i się zastanowił, pomyślał tak, przecież ja też za tę inflację odpowiadam jako Piotr Borys.
Chyba że pan za nią nie odpowiada.
Nie odpowiadam.
Nie odpowiada.
I odpowiedzialność Glapińskiego,
Proszę państwa, przypominam, pan
Jeśli mogę.
odpowiedzialność Glapińskiego jest oczywista.
poseł Borys, pan poseł Paszyk, pan poseł Mejza, pani poseł Krupka, pan poseł Gontarz, zdaje się Konfederacja była przeciw. Wszyscy ochoczo podnosili ręce w Sejmie, dawać kasę, dawać kasę na walczenie z COVID-em. Jeśli chodzi o pieniądze dla biznesu wtedy 260 miliardów złotych. To jak ładowaliście te pieniądze w rynek, żywą gotówkę, było wiadomo, każde dziecko wiedziało, że będzie inflacja. Pan poseł Borys twierdzi dziś,
Ale panie redaktorze,
Nie.
proszę państwa, że nie odpowiada za inflację.
proszę mnie proszę nie obarczać za
Moment.
Ale przepraszam bardzo.
decyzję Glapińskiego.
Szanowni Państwo, ci panowie...
Ale przepraszam, Glapiński mówił, że nie będzie inflacji.
A czy ja mogę tylko prosić PiS o wskazanie źródła finansowania dodatku węglowego? Wiecie, skąd ma być te 11 miliardów na dodatek węglowy? Z funduszu covidowego. Premier Mateusz Morawiecki to pierwszy premier, który stworzył swój równoległy budżet, z którego może wydawać dziesiątki miliardów bez zmiany ustawy budżetowej. Wiecie, kto mu dał takie prawo? Wszystkie partie poza nami. I znów przypominam, jeśli ktoś się będzie zastanawiał, skąd inflacja na poziomie 25%, negatywna prognoza NBP, między innymi stąd, że pan premier musiał błysnąć specjalnym embargiem na węgiel, a teraz zapycha dziurę naszymi pieniędzmi. Teraz lata zaniedbań. Rząd będzie łatał dopłatami do węgla, który bierzemy z nierentownych polskich kopalń albo zagranicy, a można było inwestować w zielone technologie i odnawialne źródła energii. To są miliardy pokazujące skalę problemu, desperacji, ale i zaniedbań. Prawda jest taka, że za obecną sytuację odpowiadają wszystkie rządy po 1989 roku. Mieliśmy dwie kadencje PO-PSL, teraz mamy koniec drugiej kadencji Prawa i Sprawiedliwości, a elektrowni atomowej, nawet zaklepanego miejsca pod budowę elektrowni atomowej, jak nie było, tak nie ma. Warto też wspomnieć o sytuacji w kopalniach węgla kamiennego, która również się nie zmieniła i z roku na rok jest coraz gorsza. Na początku 2015 roku Przemysław Wipler z mównicy sejmowej opisał problemy w polskich kopalniach, które raczej nie zostały i pewnie nie zostaną naprawione.
Ten kryzys to jest po pierwsze państwowe fatalnie zarządzanie spółkami węglowymi, spółkami, którymi zarządzają od 7 lat ludzie mianowani przez państwa, przez pana, panie premierze Piechociński, przez pana kolegów, przez kolegów z Ministerstwa Gospodarki, którzy sprawują nadzór właścicielski nad polskimi kopalniami. Drugi punkt to są niepotrzebni pośrednicy i firmy, które wysysają kopalnie. Mówię i o tych spółkach prywatnych, które bardzo często dobrze funkcjonują z kolejnymi zarządami kolejnych kopalń. Mafia węglowa to nie był wymysł. Praca CBA i służb antykorupcyjnych w polskich kopalniach to była praca, która była niestety potrzebna, bo to, co się dzieje w różnego rodzaju kontraktach leasingowych, to, co się dzieje przy kontraktach na dostawy sprzętu i towarów do kopalń, to jest skandal, był skandal i na tym cały czas pasą się fortuny. Wy państwo daliście zielone światło dla okradania kopalń i mamy tego rodzaju skutki, jakim są miliardowe straty w kluczowych spółkach dla sektora. Kolejna przyczyna, która Jest fundamentalnym zagrożeniem dla polskich kopalń i w tym momencie, i w najbliższej dekadzie, to jest to, o czym mówili moi poprzednicy, to jest pakiet energetyczno-klimatyczny. Podpisanie przez rząd Donalda Tuska w grudniu 2008 roku pakietu energetyczno-klimatycznego to było wydanie wyroku śmierci, to było przyznanie kary śmierci na polskie górnictwo węgla kamiennego z odroczonym wykonaniem i to wykonanie powoli zaczyna mieć miejsce. Pozwoliliśmy na gazowanie gospodarki polskiej rosyjskim gazem, pozwoliliśmy na gazowanie gospodarki europejskiej i pozwoliliśmy na to, by dodatkowymi gigantycznymi opłatami dyskryminować polski węgiel. Kolejny czynnik, który niszczy polskie kopalnie, to jest fiskalizacja.
Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Bugatti w Polsce. Pierwszy salon marki otwarto w Katowicach. Kryzys na rynku luksusowych zegarków. Ceny Rolexów drastycznie spadły. Przeciętny prezes zarabia 670 razy więcej niż przeciętny pracownik. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.